siedemnastego listopada sześć lat temu uległam wypadkowi. Cała lewa strona była uszkodzona, żebra połamane, przepona rozerwana, ręka zespolenie, noga zmiażdżona. No i wszyscy mnie już pochowali, guz podczepcowy jakiś tam w głowie. Wszyscy myśleli, że umrę, a Pan Bóg jednak mnie trzyma i żyję do tej pory. Dwa lata temu miałam udar, jestem po udarze, nie mam śladu po udarze. Cały czas modlę się i proszę Boga, żeby mi pomagał. No i tak się dzieje. I wierzę naprawdę, że są cuda, dlatego też, że córkę mam, która ma trzydzieści jeden lat. No teraz ma już trzydzieści dwa. Nie miała dzieci. Tak bardzo prosiłam, byłam nawet w Ziemi Świętej. Prosiłam Pana Boga, że chciałabym się doczekać potomstwa od niej. I wnuczka teraz rok czasu będzie miała. Także jest naprawdę, pro, trzeba wierzyć w Boga, Bóg istnieje i pomaga wszystkim. Dziękuję.